Dobra, ja zaczynam. Powiem ja.
Ok.
Super. Piątka.
Ryba.
Say what?
Nie, jest.
Zobaczymy.
Ej, ale ty nie łowisz ryb, nie?
<laughs> What the fuck?
Ej, moje jest sztos.
Boże, błagam, żeby to ktoś ten... Freeze.
No to XD.
Nadzieję moja największa jest w Szymonie, bo on to bardziej...
Moje jest dużo lepsze.
Wymie.
No, bo ty tam najbardziej...
No to wylatujesz, chłopie, to wylatujesz, nie?
No, wylatujesz.
Czemu? Przecież to w ogóle nie pasuje.
Ale ryba ci pasuje?
Wymie?
No ryba, no proszę cię.
Ej, moim zdaniem Filip nie poczuł aprobaty w was i jeszcze się trzymał mnie.
W sensie...
Przecież co?
Nie, czemu? Czemu nie czułem to?
Ty, Freeze.
Nikt nic nie No. I dążę do jednej rzeczy. No
Nie, nie ma żadnego
Dobra.
oczywiście, że dążę.
Freeza.
Dobra. Szymon
Chłopie, to jest...
O, Jezu.
mów, Szymon mów.
Dobra, dobra.
To jak wpadniesz na ten trop, to to jest super.
Dobra, to ja powiem Filip.
To ja czegoś nie wiem.
Pasuje ci to?
No, pasuje.
To jest Filip, to jest Filip.
Ale to absurd.
Wiem, że to jest Filip, ale no nie mogę.
Chłopie, absurd, absurd. Ryba.
No właśnie, <clears throat> wiem.
Absurd.
Chodźcie za mną na Philippa i lecimy nexta. No naprawdę, no.
Ej, myśla i dwie już mam połączenia ogólnie.
Ale to jest fenomen, że ty...
Ja pierdzielę.
Mam już dwa połączenia ryby ogólnie.
Już też połączyłem.
No.
Serio, mam dwa połączenia ryby, ale żeby nie było myśleli też o twoim i mam zero.
Ja pierdzielę.
No.
To jest żart dla mnie.
Freeze mi w ogóle nie
Fenomen.
No w
To jest fenomen.
pasuje.
ogóle to nie pasuje, w ogóle nie pasuje to.
Hasło i Freeze, no nie ma opcji.
No.
Ej, to jest fenomen.
Gdzie?
To jest naprawdę fenomen.
On cię
Głosujmy
Albo wy to
próbuje.
ten.
wiecie po prostu, albo to jest fenomen.
No, czekaj, owija wokół palca za chwilę.
No.
Filip.
Audi.
Jo!
Uff.
Nie jest to Audi. Ja nie miałem niczego złapać.
Ogólnie trochę... Nie.
Ja i ty, co mamy wspólnego? Myślałem Audi, no to był jedyny...
No, co jeszcze?
No, już tego nie robisz.
A Seba to cały czas robi.
Streamować?
Tak.
Twitch. Ej, a ryba ma dwa znaczenia, ale jedno jest takie wprost.
Jakie masz, jakie masz?
Jest Rybson, ten, czy jakby tam, no ten streamer.
No rybson to jest najlepsze znaczenie.
Okej, co jest?
Rybson. A drugie jest takie trochę abstrakcyjne, ale wiesz, baseniary są w wodzie i ryby też są w wodzie.
To tego w ogóle nie miałem.
Ale ja nie...
Ja miałem tak. Twitch Fish, może mu się to jakoś łączy.
O bo... A nie, ale Rybson jest, no.
I mnie jeszcze, że logo pasuje może do ryby. Na Twitchu.
Freeze streamował, jak był Among. Jak był Among, to oni streamowali.
Ale to oni streamowali tak przypadkowo,
Serio? Ale chwilę,
Ale to, wiesz, ale on nie był znany w ogóle
chwilę, to tam.
no nie, ale chwilę.
z tego, nie? Dlatego to nie pasowało.
Rezi też bym nie powiedział.
Jakbyś chodził o Rezi, to ja nie zagłosuję.
Tak.
To